Hej, wiecie co, tak mnie wczoraj coś ruszyło, żeby wejść na facebookowy fanpage Młodej Lewicy i zrobić screena ich zdjęcia profilowego, które pokazywało, że prawilnie wspierają oni Ukrainę w ich słusznej walce. Bardzo dobrze, super. I, ale wiecie, dzisiaj stwierdziłem, że też tam wejdę i zobaczę, czy coś się zmieniło. I oczywiście nie rozczarowałem się. Wyraz poparcia dla Ukrainy został zastąpiony wyrazem poparcia dla L G B T z obietnicą, że będą oni celebrować inność oraz walczyć o równość i tolerancję. Pamiętajcie o tym, że każdy z was jest wan-, ważnyks. Czytam dosłownie, co tu jest napisane. No i pojawia się to pytanie, ale co to ma znaczyć? Czyżby Ukraińcy już nie potrzebowali manifestowania wsparcia dla nich? Czyżby członkowie Młodej Lewicy uznali, że L G B T wymaga obecnie więcej troski niż ludzie, którzy, na których na Ukrainie spadają bomby? Ale, ale już tutaj słyszę głosy, że Szymon, ty potworze, ty manipulujesz, bo przecież zdjęcie ba- barw Ukrainy z profilówki wcale nie oznacza zakończenie wsparcia dla nich. I oczywiście macie rację, tak? Oczywiście, że usunięcie flagi Ukrainy ze zdjęcia profilowego w żaden sposób nie świadczy o zaprzestaniu wsparcia, w zasadzie o niczym większym nie, wspar- nie, nie świadczy, nic większego to nie zmienia. Ale w takim razie pojawia się pytanie, czy ustawienie tamtej flagi cokolwiek znaczyło, skoro zdjęcie jej nic szczególnego nie oznacza? I zaznaczam, jeżeli ktoś ma ochotę ustawiać sobie dowolną flagę albo jakikolwiek inny wyraz poparcia dla czegokolwiek na profilówce na Facebooku, to proszę bardzo, śmiało. Ja, broń Boże, nie chcę, żeby ktoś pomyślał, że ja komuś zabraniam to robić. Nic z tych rzeczy. Natomiast zachęcam do zastanowienia się, dlaczego w ogóle robimy takie rzeczy i co to w ogóle oznacza. No bo tak naprawdę przez ostatnie lata przeszliśmy już chyba przez wszystkie możliwe warianty profilówek, tak, że mieliśmy tam co? Czerwone błyskawice, informacje o szczepionkach, było ratujmy dziki przed odstrzałem i wiele, wiele, wiele innych. Za każdym razem sygnalizując, że uczestniczymy w czymś, co jest naszym zdaniem zasługuje na naświetlenie, tak, że popieramy coś, co obecnie jest popularne w przestrzeni publicznej. I oczywiście publiczne sygnalizowanie poparcia dla czegoś ma swoją rolę w społeczeństwie, no bo konsoliduje ludzi wokół wspólnej sprawy, tak? Manifestuje, że tak, my też się z tym zgadzamy i tak dalej. I to oczywiście potrafi być dobre. I wiecie, wywieszanie flagi na święta narodowe jest tak naprawdę czymś podobnym, chociaż nie tym samym. Choćby dlatego, że wymaga jednak jakiejś fizycznej czynności. I ja na przykład zawsze, kiedy wywieszamy tę flagę na balkonie, to robię to z dziećmi, tak? I one się cieszą, że mogą tam być, uciąć sznurek, prawda? I również uczestniczą w manifestowaniu jakiejś przynależności, tak? Uczą się to robić. A dodatkowo kontynuując jeszcze tą analogię, ja osobiście tak dodam, że ja jestem przeciwny wieszaniu polskich flag na balkonie dużo dłużej niż samo święto, tak? Bo są tacy ludzie, którzy trzymają je tam cały miesiąc albo jeszcze dłużej. Na bloku, w którym kiedyś mieszkałem, to w ogóle flaga polska wisiała non-stop. I tak w zasadzie to nawet nie była polska flaga, tylko bandera marynarki wojennej, tak? No ale to już mniejsza o to. I miałem na ten temat nawet ciekawą wymianę zdań z takim sympatycznym panem w Ortalionie, który też tam mieszkał. I on mówił, że to jest super, że ta flaga cały czas tu wisi, bo to jest bardzo fajne, patriotyczne, jemu się to podoba.
A ja powiedziałem, że no nie, no mi się to za bardzo nie podoba. On od razu przyjął taką bojową postawę, ale opisałem, że jeżeli ta flaga jest wywieszana tylko w okazje jakieś, to wtedy jest czymś wyjątkowym, czymś odświętnym, czymś, co można celebrować, a jeżeli wisi cały czas, to staje się zwykła, powszednia, a być może ważny symbol, symbol wsparcia dla czegoś ważnego, symbol identyfikowania się z czymś ważnym, nie powinien być czymś powszednim. I pan Bortalionie nawet się zreflektował, że to w sumie trochę w tym racji jest. I zaznaczmy, że na przykład flaga wywieszana na stałe, nie wiem, w urzędzie to jest co innego, bo to jest z zasady wyjątkowe miejsce, które, gdzie teoretycznie są reprezentanci narodu i tak dalej. Natomiast wracając do profilówek, to cyfrowa manifestacja czegokolwiek jest jednak czymś nieco innym. Na przykład zdjęcie profilowe to jest oczywiście coś właśnie powszedniego, pod czym kłócisz się w komentarzach, coś, czym podpisujesz się za każdym razem, gdy to coś wrzucasz. I nie tylko żadnego wysiłku nie kosztuje ustawienie tam takiej manifestacji, ale także przez to to jest też samo z siebie bezterminowe. Utrzymanie tego w tym miejscu nic nie kosztuje. To się nie zniszczy, nie trzeba tego poprawiać ani nic z tych rzeczy. Jedyne co, to zajmuje to miejsce. Nie można zamanifestować czegoś innego w tym miejscu i zapamiętajmy to też. I w większości te poprzednie nakładki, prawda, które przewijały się przez ostatnie lata, wyrażały poparcie dla jakiegoś tymczasowego tematu popularnego w przestrzeni publicznej. No i wiecie, jak te dziki się znudziły po kilku tygodniach, no to zastępowano je kolejną nakładką albo po prostu zdejmowano, nie było tam nic. Ale dwudziestego czwartego lutego zaczęła się wojna. Ludzie zaczęli umierać w drastycznych okolicznościach i zaczęli walczyć o swoje domy, o swoje prawa. I to jest o wiele kalibrów wyżej niż ratowanie dzików przed odstrzałem, prawda? A na kanwie tej mody, która już się zagościła tutaj, ogromna liczba osób w tym momencie, w tamtym momencie postanowiła wyrazić poparcie, wsparcie dla Ukraińców na tym samym poziomie, co wszystkiego innego wcześniej. I to jest zupełnie naturalne, tak? <clears throat> Że tak z rozpędu przyzwyczailiśmy się, że w ten sposób wyrażamy publiczne poparcie dla czegoś, więc tutaj też to zrobiono. No tylko że w ciągu ostatnich tygodni wiele osób i wiele portali, wiele w ogóle stron i tak dalej po prostu zdjęło te flagi Ukrainy ze swojego logo, no bo już długo tam wisiały. Ale jeżeli one miały być tam prawdziwym wyrazem wsparcia, to co oznacza ich zdjęcie? No i ktoś się zapyta, no ale co, co miały tam wisieć w nieskończoność? No nie, no też nie. No więc właśnie rodzi się pytanie, czy gdy dzieje się coś naprawdę ekstremalnie ważnego, takiego jak ludzie uciekający przed wojną albo walczący, to czy manifestowanie poparcia dla tego na poziomie bezwysiłkowego kliknięcia w celu zmiany awatara w ogóle jest dobrym pomysłem? No bo czy to się, czy takie manifestacje na takim poziomie nadają się tak naprawdę do czegoś innego niż chwilowa moda? A jeżeli ktoś właśnie zmienia na swoim profilowym zdjęcia ukraińskiej flagi teraz na L G B T, to czy znaczy, że publiczne chwalenie się poparciem dla Ukrainy było traktowane właśnie jako tylko chwilowa moda, którą teraz zastępujemy kolejnym modnym trendem?
I wiecie też, wspomnijmy też tak na, y, dodatkowo, że podobne mody mogą działać w drugą stronę, na przekór, prawda? Na przekór temu, co akurat jest popularne, będziemy na pewno przeciwko, tak? I na ostatnim Q and A, być może niektórzy pamiętają, było właśnie omawiane, że na przykład Konfederacja w tym momencie odstawia dokładnie coś takiego. Nieważne, co mówi mainstream, my będziemy przeciwko. I jeżeli, nawet jeśli akurat mainstream przeciwstawia się wrogiemu nam imperium, to my na złość będziemy je teraz popierać, prawda? Ale to tylko taka dygresja była. Natomiast wydaje mi się, że ogólnie rzecz biorąc, można nie tylko realnie pomagać czemuś, co potrzebuje, kto, kto potrzebuje pomocy, ale nawet wyrażać poparcie można w sposób adekwatny do powagi danej sprawy. I to nawet na mediach społecznościowych, tak? Bo przecież można raz na jakiś czas wrzucić posta z informacją, gdzie być może lokalnie uchodźcy z Ukrainy potrzebują jakiejś pomocy. Albo wrzucić informację o jakiejś pozytywnej inicjatywie, która właśnie miała miejsce, tak? Na przykład ostatnio, prawda, w Warszawie Ukraińcy zorganizowali Marsz Wdzięczności dla Polaków za to wszystko, co się działo w ostatnich, w ostatnich miesiącach, prawda? Albo nawet, nie wiem, zróbcie mema śmiejącego się z ruskich, którzy kradną pralki. Takie rzeczy też są potrzebne wbrew pozorom. Wszystko to też są jakieś wyrazy poparcia, ale wszystkie te rzeczy wymagają już przynajmniej odrobiny wysiłku, zrobienia czegokolwiek. Ale wiecie, może manifestowanie poparcia dla czegoś powinno wymagać choć odrobinę wysiłku, bo jak nie wymaga, to chyba staje się puste. No i to tyle. Jak zawsze zapraszam do komentowania, co myślicie o tym, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.